Do dyspozycji panów trenerzy. Najpierw trenera gości poprosimy o kilka zdań podsumowujących to spotkanie. Proszę bardzo, panie trenerze.
Mieliśmy swoje sytuacje przy stanie 1-0. Marcin Lachowski mógł podwyższyć na 2-0. Niewykorzystane sytuacje w piłce się mszczą i tak się też stało. Żal i dużą, dużą, dużą przykrość ta sytuacja, po której straciliśmy bramkę. Zawisza ma bardzo dobrego trenera, fajnego człowieka. Na pewno nie uczy zawodników takich zachowań. Wydaje mi się, że do końca powinno się zachować honor. Jeżeli się piłkę oddaje, to się piłkę oddaje, a nie presuje. Po tej sytuacji straciliśmy bramkę. A Pan był nierychliwy, ale zawsze sprawiedliwy. Wydaje mi się, że kiedyś zabierze Zawiszy to, co tym zachowaniem zawodnika numer 25, jak się zachował. Tyle w zasadzie na temat tego meczu.
Dziękuję bardzo, panie trenerze.
Znaczy, ja powiem tak, na pewno ta piłka może za lekko była zadana w kierunku piłkarzy Sosnowca, natomiast myślę, że tak to wyszło. Na pewno nikt złośliwie tego nie robił albo celowo, żeby od razu siąść i presować, tylko po prostu tak zawodnik zagrał. Ja nawet krzyczałem, że wybijał na aut, natomiast stało się inaczej, ale myślę, że to jeszcze parę sekund trwało, zanim doszło do tej sytuacji i wpadła bramka, także myślę, że wynik remisowy jest sprawiedliwym wynikiem tego spotkania i ja uważam, że mieliśmy charakter, pokazaliśmy charakter w drugiej części, goniliśmy wynik, kolejny mecz, który gramy i gonimy wynik z dobrym rywalem, z dobrze poukładaną drużyną i na pewno nie jest łatwo, nie wykorzystujemy sytuacji tych, co mamy, bo zaraz po bramce, którą zdobyło Zagłębie, mieliśmy wymarzoną sytuację, gdzie Rafał Piętka nie trafił czysto w piłkę, a było idealnie i też mogło być inaczej. Liczyliśmy się z tym, że będzie bardzo ciężko i było, natomiast walczyliśmy do końca o te punkty, zdobyliśmy punkt i myślę, że z tego na pewno trzeba się cieszyć i życzyć sobie, żeby było więcej takich spotkań, bo myślę, że mecz był żywy, dobry i coś się na tym boisku działo, także dziękuję.